Siemanko, tu Lokal Craft i w dzisiejszym warsztatowym odcinku pozbędziemy się rdzy z naszych wędkarskich przynęt. Cały ten temat zacząłem śledzić na Morskiej T V, gdzie Michał zrobił taki mały eksperyment i do każdego słoika z różnymi substancjami wrzucił jedną wahadłówkę i zostawił je na tydzień. Jeżeli jesteście ciekawi, co z nich zostało lub jak zadziałało to na rdzę, to Wam wrzucę gdzieś tutaj link, a my pojedziemy z tym tematem dalej i stworzymy takie małe urządzenie, które cały ten proces przyspieszy do kilku godzin. Będziecie mogli sobie oczyścić nie tylko wahadłówki, ale na przykład główki jigowe utleniające się. Możecie też wykorzystać to w różnych innych dziedzinach, tam gdzie nie chcecie stosować agresywnej chemii, zależy Wam na tych detalach, na przykład macie jakąś starą monetę i chcecie ją bezpiecznie oczyścić. Mowa tu o elektrolizie i do tego będzie nam potrzebna siatka, słoik, zasilacz, klamerka, drut twardy, miękki, jakieś kombinerki, jeden nit. Mam nadzieję, że to wszystko, resztę zobaczycie na filmie. Nie bójcie się, wystarczy jakieś przewiewne pomieszczenie i jest to bezpieczne, nie, po, nie popieści Was prąd, ani się nie otrujecie, chociaż tym sposobem na ogromną skalę można wyprodukować wodór i bombę wodorową. Ale to jest bezpieczne, dlatego zapraszam do oglądania i zabieramy się do roboty.
No i dobra, zaczynamy robotę z naszym magicznym słoiczkiem. I jaki ten słoik ma być? Ja unikam tych takich okrągłych, pęczniatych. Chodzi o to, aby tutaj te brzegi były jak najbardziej proste. Zaraz Wam powiem dlaczego. I słoik musi być na tyle wysoki, aby jeszcze z luzem pomieścił jak najdłuższe wahadłówki czy blachy, tak aby nie opierało się gdzieś to o samo dno, żeby po prostu to było z luzem, wisiało mniej więcej gdzieś tak w środku tego słoika. Zresztą to nawet nie musi być szkło, ale słoik jest o tyle fajny, że można później obserwować, co się dzieje w środku. Także mamy nasz słoik, musimy teraz zmierzyć tu wysokość, jaka nas interesuje. Nie musi być to od samego dna, bo na samym dnie będzie się zbierała nasza rdza, a do pełna też nie będzie napełniony elektrolitem, dlatego tu będzie jakieś jedenaście centymetrów, takie optymalne. I zmierzyć trzeba tutaj obwód wewnętrzny tego słoika. Ja wycinam sobie kartkę, wkładam do środka Zaznaczam. Tu jest jeszcze za mała, a więc wycinam teraz siatkę tej wielkości. Tu akurat by pasowało. Lepiej zawsze trochę przyciąć, ale nie. Będzie idealnie. Nigdzie nie odstaje. Nie jest pozaginana. O to mi chodziło. Mamy już siateczkę. Teraz czas na miękki drut. To nie może być jakiś mega twardy drut, którego nie będziemy mogli zagiąć. Przeszywam tą siatkę, aby się nie rozszczepiła. Jak ktoś pamięta, jak się kiedyś szyło piłki na dwie igły, to znaczy, że jest stary. No i dobra. Jakoś to przeszyłem. Tu końcówkę ucinam, nie będzie do niczego potrzebna. Można to zagiąć, tak żeby ta nić się gdzieś się nie zaczepiała. Druga strona na razie zostaje taka długa. Odstawiam. Następną rzecz. Klamerka taka do ścisku, elektryczna. W sumie to nawet nie wiem, skąd ją mam. Jedną tutaj tą koszulkę muszę usunąć. To będzie troszkę za duże. W sumie obie będzie trzeba usunąć. Wkrętarka. Wiertełko na początek piątka i rozwiercam tutaj ten otwór u góry. Następnie potrzebny nam będzie zasilacz. To jest jakiś zasilacz od LEDów i będzie trzeba to tak rozwiercić, aby to weszło w klamerkę na ciasno. Widzę, że jest za małe. Poprawię to wiertłem szóstką.
Jeszcze raz młotkiem dostanie, będzie idealny. Jeszcze to. Ok. Teraz z jakiegoś twardszego drutu będę musiał zrobić taki stojaczek. Taki stojaczek, aby trzymać materiał w powietrzu, no i żeby to nigdzie nie spadło. Ja tu mam haczyk od wędzarni. Dobra. Drucik jest. Można go teraz trochę sprostować na desce. W sumie to taki haczyk wyszedł. Dobra. Może być. Wieszaczek jest. Nie spadnie. Wystarczające. Teraz musimy wziąć naszą klamerkę i rozbroić tutaj tą przetyczkę w środku. Rozszlifuję to i tym drutem przebijam, wypychając w środku tą ośkę, tak aby klamerka zawisła na tym drucie. Tylko mam tu trochę bałaganu, ale już puścił ten nit. I teraz trzeba to tak zrobić, żeby sobie nie narobić roboty i przepchać to przez środek, o dokładnie tak. Inaczej by trzeba zbierać tą sprężynkę, a tak już mamy przetknięte. I w sumie to już wystarczy. Teraz następną rzeczą, jaką trzeba zrobić, to wybić nita. O, kołnierz wywalamy. Zostaje tylko to i troszkę to trzeba będzie przeszlifować, tak aby ciasno, ale nie z jakimś wielkim oporem wchodziło nam to tu w ładowarkę. No i prawie jesteśmy ku końcowi. Teraz powracamy do naszej siatki, którą musimy tu włożyć. Trzeba to lekko zgnieść, a później wyprostować z powrotem w słoiku.
Dobra, elegancko. Dobra jest. I teraz trzeba włożyć nasz bolczyk i to tak wycyrklować, aby można było tym lekko ruszać góra-dół i owinąć w koło tutaj tego bolczyka, czyli mniej więcej na tej wysokości. Tu musi się skończyć, a więc zacznę to gdzieś zawijać odtąd. Można by się pokusić, żeby to jeszcze może tutaj przylutować. Drucik musi być na tyle miękki, żeby to jeszcze można lekko wyginać. Tak. I tu wkładać. Nie może się tutaj, tutaj stykać klamerka z tym pręcikiem. Tak to wygląda.
Jeśli chodzi o sam proces elektrolizy, jak on przebiega, także ja nie czuję się tu kompetentny, żeby jakichś tam chemicznych wykładów udzielać, ale tak chociaż z ciekawości mogę Wam opowiedzieć, jak to mniej więcej wygląda. A więc będziemy mieli nasz słoik, do tego słoika wlejemy elektrolit, czyli wodę. Do wody będziemy mogli coś tam domieszać, żeby to pomogło nam szybciej usunąć rdzę. W naszym przypadku to będzie sok z cytryny lub kwasek cytrynowy lub y, soda oczyszczona. To są takie trzy rzeczy, które moim zdaniem są najbardziej naturalne, najmniej agresywne i dostępne. Także ja będę używał tylko takich rzeczy, ale możecie, ty, ale możecie coś tam spróbować swojego zmieszać z tą wodą. Do tej wody zanurzymy dwie elektrody, czyli dodatnia i ujemna, czyli anoda i katoda. Po zewnętrznym podaniu prądu przez ładowarkę między tymi elektrodami popłynie prąd i zacznie się wędrówka naszych anionów i kationów. To pewnie słyszeliście gdzieś tam na jakiejś lekcji chemii, gdzie spaliście na ostatniej ławce. I to moim zdaniem nam wędkarzom w zupełności wystarczy. A więc zabieramy się do roboty
i zrobimy sobie właśnie jakiś elektrolit. No i czas na testy. Wleję na razie pół litra wody i myślę, że cały taki koncentrat soku z cytryny.
No i dobra, zmieściłem się.
Spójrzcie, jakiego morsika znalazłem w szopce. Wisi tu już parę lat, także to będzie nasz idealny tester. No i słuchajcie, tak, mamy tutaj morsika, no już lepszego to ciężko będzie znaleźć. Podejrzewam, że już nawet po tym oczyszczeniu to nie będzie się za bardzo nadawał. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam tu wszystko przygotowane. Będzie tu GoPro. Ustawię tu jakiegoś timelapsa. Wrzuciłem e, tu sodę oczyszczoną i kwasek cytrynowy. I już jakaś tam reakcja się zaczęła. No wiadomo, to się wzburzyło i woda nie jest przeźroczysta, dlatego nie wiem, czy będziecie widzieć blachę w środku. Fajnie by było, gdyby to było takie przejrzyste. No ale to chodzi o efekt końcowy. Dlatego podpinam sobie tutaj tą blachę. No i myślę, że ustawię na jakieś, nie wiem, pół godziny. Zostawię tu zegarek ze stoperem i za pół godziny wrócę. Dobra, to jest mój mały plan filmowy. Tu jest podczepiona blacha. Tu pan Okoń będzie pilnował czasu. Lampkę z tyłu, z tyłu ustawiłem tak, aby świeciła na słoik, żeby w nagraniu było w miarę coś tam widać. No i co? Yy, startuję z nagraniem. Startuję ze stoperem. I prąd. Tu już się powinno zacząć coś tam buzować. O, jakaś piana leci. Zostawiam to. Widzimy się za trzydzieści minut, chociaż pewnie zajrzę tu za jakiś czas. Czy to nie wykipiało? Powiedzmy, że za jakieś hmm, piętnaście minut przyjdę i poruszam tutaj gdzieś ręką na nagraniu. To będziecie wiedzieli, że to. No dobra. To ja się oddalam.
Przyszedłem zajrzeć. Minęło osiemnaście minut, czyli troszkę ponad połowę. No i widzę, że się mocno spieniło. Ale jeszcze się mieści w słoiku, także pod kontrolą. osiem, dziewięć i cyk. Koniec. Koniec eksperymentu. Dobra, mamy to. Teraz bym się musiał tu jakoś przezbroić. Chwila, moment, jakby to wam to pokazać. Dobra, wróciłem. Muszę to tylko o, stojak ustawić. Dobra. To wylatuje, to zostaje. Co, jakaś miseczka by się przydała. Wezmę może. O, nie ma robaków. Całe szczęście. Pojemnik od metody. Okej. Odtąd powinna być różnica, ponieważ to wystawało ponad, ponad nasz roztwór. Zresztą widać, ile było zamoczone, a ile nie. Także już jakiś efekt jest. Przetrę to tak, że tak powiem, z grubsza.
Co miało odpaść, to już pewnie odpadło. Przydałaby się jeszcze jakaś jakaś szmatka czy coś. Rozglądam się tu, ale no nie widzę. Mam gąbkę. Mam gąbkę i taki alkohol w sprayu do dezynfekcji, także może tym prze-, przetrę. No, powiem wam, że tu widać jeszcze takie te głębokie wżery. No ale tu to naprawdę mega wyszło. I przypominam, że to się działo trzydzieści minut. W porównaniu do tego, co było, to naprawdę powiem wam, że dobra, nie chcę tego trzeć, bo to nie o to chodzi, żeby wytrzeć to. Chociaż o ile w przynętach wędkarskich to by nie przeszkadzało, żebym to teraz przeleciał papierem ściernym, ale tą metodę możecie też stosować na przykład yy, przy oczyszczaniu starych jakichś zabytkowych monet. No a wtedy nie chcemy, żeby orzełka ścierać, czy jakąś datę chcecie się dowiedzieć z jakiego to roku, weźmiecie papier i czy pilnik i zaczniecie go trzeć. Także taka metoda elektrolizy naprawdę może być skuteczna. Pozdrawiam i dziękuję za dziś.